Rady Konrada Kapuczina.
Ale zimno tutaj. Dzień dobry, z tej strony Ryszard Wiertarka i do przeglądu tędy?
Przegląd tygodnia.
Więc jest to dwudziesty przegląd tygodnia, ostatni w tym roku, ostatni, który zaplanowałem zrobić w tym roku i wygląda na to, że mi się udało. Jak pewnie myślicie, o kurwa, on brzmi źle. To prawda, bo straciłem głos. Niestety te święta mi dały utratę głosu, nie wiem co wam dały, ale mam nadzieję, że były fajne. Bo jak nie, to zastrzelę tego Rysia. Tak czy siak, by mnie dalej nie przemęczać, przejdźmy dalej do komentarzy. Ja odczytam trzy i odpowiem na trzy, a resztą zajmie się gość tego odcinka, dlatego, żeby mnie nie przemęczać. Zgodził się z dobrego serca, więc doceniam takich ludzi. Pytanko. Czy potwierdzasz, że Cięta Chan to meme miesiąca dwa tysiące dziewiętnaście i czy popierasz inicjatywę Murem za Cięta Chan? Popieram inicjatywę Murem za Cięta Chan. Gonimy Adamsa! Oceń kanał. <clears throat> Cześć, zrobię mu zdjęcie. Ale od niego kurwa śmierdzi. Jest wilgotny. Szczury w nim są. Śmierdzi. Jest dużo rdzy na klapce. No nie wiem, stary. Ja bym tam filmów nie oglądał, dwa na dziesięć. Co było pierwsze, kura czy jajko? Na to pytanie pozwól, że odpowie ci nikt inny jak profesor Karton. Witajcie, z tej strony profesor Karton. A więc co było pierwsze, kura czy jojek? Więc odpowiedź na to pytanie jest dość prosta i nikt nie wie, jak prosta jest ta odpowiedź, co mnie wnerwia. Pierwszy był jojek, ponieważ kury mi jeszcze nikt nie rozbił na głowy. Oto była moja odpowiedź na to pytanie. Dziękuję. A teraz się oddalę i sobie zapalę. Sześć. Dziękuję ci, Karton, za tą jakże kontrowersyjną opinię. A teraz do gościa specjalnego, który pozwolił sobie odpowiedzieć na trzy pytania, żeby mnie nie przemęczać. Osoba legenda z rodu wytworzycieli najlepszego napoju na świecie. Osoba niezwykle miła na tyle, że zgodziła się odpowiedzieć na trzy komentarze, patrząc na to, w jakim stanie jest mój głos. Najmniej oczekiwany youtuber roku, Konrad Kapuczin. A ja się żegnam, idę pić herbatę w domu. Cześć.
Moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chwila. Nie, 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 to tak nie może być.
Teraz jest git. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Konrad Kapuczin. Wróciłem yy, z, <clears throat> z delegacji kapucinowej, ale już jestem, już jestem. Tak, dzień dobry. Yy, przyszedłem na zastępstwo do Jameza, bo jest chory i poprosił mnie, żebym y, odpowiedział na trzy komentarze. Więc y, mogę nawet teraz to zrobić. Pozdrawiam Ciebie, Kamilu. Pozdrawiam y, wszystkich tutaj zgromadzonych w tym oto przememglądzie tygodnia. Ja jestem poważnym kapucinem, więc do dzieła. Co było pierwsze? James czy cringe?
Odpowiedź brzmi: nie wiem.
Oczywiście, jak dobrze wiemy, cringe powstał przez tą starszą meme familię, czyli Gargamela, Achusa, e, Awięca i tam innych jeszcze youtuberów. Ale pamiętajcie, drogie dzieci, że najpierw powstała Keczupina! Mua. Haha. Norbert, twoje zdrowie. Mm, ale dobra, keczupina. <laughs> Jej. A ty wolisz kotko chłopców czy lilko chłopców? Świetny film U W. Dziękuję za miły komentarz w imieniu Jameza i odpowiem ci, że ja osobiście wolę kapucinę Konradową.
Wow!
Memglądy zawsze dobre są na kurwidu i gorsze dni. Pozdrawiam świątecznie. To dobrze, że filmy i cringe'owanie Jamesa poprawia tobie humor. Mi też poprawia humor cringe'owanie Jamesa. A ja pozdrawiam barszczowo. Świątecznie barszczowo. Polecam Konrad Kapuczin. Jezu, nie, nie mogłem się powstrzymać. No. Tak więc to tyle z mojego przememglądu. Pamiętajcie, żeby się nie zabić i strzelać fajerwerkami, żeby straszyć psy. Bo to zawsze jest śmieszne. A starsze panie wam powiedzą, że nie jest to śmieszne, że strzelacie fajerwerkami na Nowy Rok. Szczęśliwego Nowego Roku, upijcie się wódką i whisky i żygajcie na pierwszego stycznia. Bo drugiego stycznia do szkoły. Chociaż nie, niektórzy wracają siódmego. <laughs> Trzymajcie się ciepło, cześć. I zostawcie łapę w górę i suba. Mi i Kamilowi, bo jak nie, to Minecraft Noob wam przyjdzie i wam znubuje wszystkie komputery. Siema.